No i dobra, zrobimy sobie to, co zawsze chciałem zrobić. Uwaga, uwaga, wpisujemy sobie tutaj T, O, R, I, I. Uwaga! Wielu z was zadaje mi pytanie, dlaczego nie ma mojego kodu twórcy w Brawl Stars, dlaczego nie współpracuję z Supercellem i tym podobne. Więc dzisiaj odpowiem sobie właśnie na to pytanie, dlaczego nie ma mojego kodu i czy w ogóle kiedyś będzie ten kod. No, więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Chcieliście, żebym coś takiego nagrał, więc proszę bardzo. Jak możecie, to zostawcie tutaj łapeczkę w górę, wbijamy ich 3000. Dawajcie mordeczki, robimy to. 3000 lajkaczy i jedna łapka w górę to 1% szans więcej, że Torii dostanie kiedyś kod. <laughs> Dobra, no i jeszcze oprócz tego możecie zostawić subika na moim kanale, bo polecam dołączać do nasowej armii, z dnia na dzień jest nas coraz więcej. Jak chcecie, żebym przypił wam serducho, to napiszcie, jaki jest wasz ulubiony przedmiot w szkole, bo tak, szkoła już za niedługo wraca, niestety. A teraz nie przedłużam już tego wstępu, no i widzimy się po intrze. No i dobra, zacznę od tego, że żeby mieć kod twórcy w Brawl Stars, to wiadomo, trzeba być twórcą, trzeba być youtuberem, który ma no tam sporą widownię już, to trzeba przyznać akurat. Oprócz tego, ojojoj, tutaj troszkę zaryzykowałem. O, może go dojadę. Oprócz tego, jak wiecie, trzeba być w programie partnerskim Supercella. No i powiem wam szczerze, że jak ja jeszcze nie miałem żadnych, wiecie, problemów z Supercellem ani nic i wyszedł dopiero ten program, no to zgłosiłem się do tego programu, jak większość twórców. I na maila dostałem po prostu wiadomość zwrotną, że mnie nie przyjmują, więc no na początku już się nie dostałem do tego właśnie, czekajcie, ała, chyba go zabiję, co nie? Kurde, deadeye, okej. Na początku nie dostałem się właśnie do nich, żeby mieć z nimi współpracę. No i później po prostu już tak za bardzo nie chciałem. Ale ponoć wynikało to z tego, że miałem złe filmy na kanale i oni po prostu takich osób nie przyjmowali. Mówiąc na myśli złe filmy, to po prostu coś takiego, co im się nie podobało. No, jak wiecie, mają swój regulamin. Czy on jest on dziwny, czy nie jest on dziwny, nie wiem. Ja nie będę się na ten temat wypowiadał publicznie, bo nie ma co. No i po prostu nie przyjęli mnie. Pousuwałem tam część tych filmów właśnie, co mogła im nie pasować, coś tam jeszcze porobiłem i znów się zgłosiłem. Tylko że, nie wiem, albo pamiętam coś wtedy chyba, że już nie mogłem drugi raz się zgłosić, czy coś takiego. Albo po prostu znów mnie nie przyjęli. Już nie pamiętam dokładnie, jak to było, bo to było jakiś czas temu. No i tak już się pogodziłem z tym, że po prostu nigdy nie będę współpracował z Supercellem. Jak wiecie, żeby mieć kod twórcy, to trzeba z nimi współpracować, ale to jeszcze nie wszystko, bo wiele osób z nimi współpracuje, a nie każdy ma kod, więc o co z tym chodzi? No między innymi to, że z tego co wiem, to chyba tam trzeba mieć 18 lat ukończone, trzeba tam jeszcze jakieś inne mieć wymagania. Trzeba się tutaj, oj, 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 muszę go zabić, dobra, udało się, mamy winka. No ale wracając do tematu, ja 18 lat jeszcze nie mam, jak wiecie. No, więc raczej i tak nie byłoby szans, żeby miał kod. A <laughs> jak już tak mówimy o kodzie, no to pytacie się mnie też, jakby wyglądał mój kod. I tutaj miałem dwie opcje, jak już bym mógł, oczywiście to się nigdy nie wydarzy, ale jak już bym mógł, to raczej dałbym sobie kod albo Torii po prostu przez 2i, albo kod Ananas, bo to też by było chyba spoczko, co nie?
W ogóle możecie napisać w komentarzu, jaki byście mi proponowali kod. Oczywiście nic takiego nie będzie, przepraszam was, ja widzę te komentarze, że wielu z was mi mówi, żebyście użyli mojego kodu i to jest mega, to jest naprawdę bardzo miłe. Ale no niestety to się nie wydarzy, mówię po raz kolejny. <laughs> Nie do końca zależy to ode mnie, wiadomo, ja bym chciał kodzik, co prawda no nie zasługuję też na niego. Ja prowadzę inny content troszkę niż twórcy, którzy posiadają takie kody. Ale nie zamierzam go zmieniać, ja robię po prostu to, co chcę i to, co lubię, nie? Dedłem, serio. Więc w skrócie odpowiadając, dlaczego nie mam kodu, nie spełniam wymagań na kod, no i tyle. <laughs> Wiem, że to było naprawdę bardzo ciekawe i ciekawa odpowiedź, nie spodziewaliście się tego. <laughs> Ale mimo wszystko i tak w Brawla lubię grać, oczywiście wspieram też moich kolegów, jak ja nie mogę mieć na przykład Rosta, ja używam kodu TOST, ale o tym chyba wiecie, okej, odejdź ode mnie gościu, bo jesteś niebezpieczny, ale to zepsułem, no i dedam, chyba że to jest jakiś bot i mnie nie zabije. Brawo Torii. No i dobra, zrobimy sobie to, co zawsze chciałem zrobić. Uwaga, uwaga, wpisujemy sobie tutaj T, O, R, I, I. Uwaga! No, niepoprawny kod twórcy, sprawdź ponownie. <laughs> To się nigdy nie zmieni, moje kochane mordeczki. <laughs> Ogólnie powiem wam, że moim zdaniem więcej osób powinno mieć kod twórcy, na przykład taki Panda, nie wiem, on nie ma oczywiście 18 lat, ale wydaje mi się, że za granicą są osoby, które na przykład we Francji czy gdzieś, które też nie mają 18 lat, a mają kod, więc no. Nie wiem, nie będę się na ten temat wypowiadał, bo no nie mi to oceniać, co nie. Ale tak zauważyłem, że w sumie w większości dostają albo tacy bardzo, bardzo duży twórcy, albo tacy twórcy, którzy też, wiecie, komentują na przykład wyzwania, nie wyzwania, tylko turnieje czy coś, na przykład Rost kilka razy komentował, tak samo Weni cały czas prawie komentuje, no i oni dostali, nie? Ale w sumie no nie ukrywam, należy im się, nie? Bo poświęcają swój czas, nie muszą tego robić, a komentują na przykład, więc to jest spoczko. Dobra, dojeżdżamy gościa. Fajnie, fajnie. Okej, kolejny kubik rozwalony, pięknie. Jeszcze nie, teraz już walę po 1400, więc no i fajnie, tym Surge'em się naprawdę fajnie gra, Surge'em. A ja go mam dopiero od niedawna, bo <laughs> mało co gram teraz i dopiero niedawno wbiłem 30 level karnetu, więc wow. Dobra, lecę do tego Barleya, który ma nick usta. <laughs> Patrzcie, on miał nick usta, widzicie, widzieliście? <laughs> Okej, czyli jeszcze zostałem z jakimś jednym rywalem. Ciekawe, kto to będzie. Muszę go znaleźć, ta mapka jest ciężka, żeby go znaleźć. Nie wiem, czy on tu jest gdzieś w krzakach, czy gdzieś indziej se łazi. Co? Czy on sam deadnął? <laughs> Okej, dobra. Naprawdę fajne gierki. Tak grać mogę. No i w ogóle chciałem wam jeszcze powiedzieć, że jak ciekawi was jakiś temat, na przykład tutaj zadawaliście dużo pytań, dlaczego nie mam kodu, to wam odpowiedziałem. Jak macie jeszcze jakieś takie ważne pytanko, to napiszcie w komentarzu, a może właśnie nagram o tym odcineczek, nie? Więc no, możecie napisać. Oprócz tego wbijajcie na wszystkie social media, które są podane w opisie, zwłaszcza na mojego Instagrama, Torii, to są moje fotki, na mojego Facebooka Torii Kontakt, gdzie możecie mnie zaobserwować, a ja tam po prostu czasem odpisuję, więc myślę, że spoczko opcja.
Tak samo wbijajcie na naszego Discorda, Królestwo Toriego. Tam może za niedługo będzie jakiś odcineczek z widzami, więc polecam, polecam. Posiadam też Snapchata Król Torii, dla tych, co nie wiedzą, taka reklama na koniec, wbijajcie wszyscy. A teraz mamy jeszcze monetki za 14,5 tysiąca, wow, odbieramy pięknie, 1000 monet, uwaga, jeszcze brakuje mi 500 i kupię sobie srebrnego skilla. <laughs> A co my tutaj mamy? W sumie mam chyba mega boxika i big boxa, kurczę, dobra, będzie za niedługo jakiś live'ik, to otworzymy tam i już chyba będzie srebrny skin wtedy. A ja dziękuję wam bardzo za wytrwanie do końca, mam nadzieję, że film się podobał, taki więcej gadania, no ale myślę, że było spoczko. No i trzymajcie się do następnych filmów, elo!